Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień 2023. Pełnia lata, pięknie jest na zewnątrz, czy nawet jest to deszczowy dzień, czy słoneczny, to uważam, że to lato jest zawsze jakieś takie bardzo wzmacniające nas wszystkich, tak powiem. I w związku z tym rozpoczynam troszeczkę wcześniej te czytania na sierpień, bo każdy też się wybiera na urlop, więc myślę, że będziecie z przyjemnością oglądać czy słuchać, jeśli zaglądacie tutaj. Dziękuję Wam bardzo właśnie za to, że jesteście i za to, że przychodzicie i polecacie też ten kanał innym. Z mojej strony to jest dużo wdzięczności i bardzo się cieszę, że moja praca pomaga, jeśli pomaga, i nadal będę to robić tak długo, jak będę mogła. No i w zasadzie to tyle takiego wstępu podziękowań. I jeszcze tylko Was zaproszę na moją stronę www.planduszy.pl i dla wszystkich, którzy planują już coś po wakacjach, to jest kurs stacjonarny w Bydgoszczy, który zacznie się, Planu Duszy oczywiście, który zacznie się 29 września. Także zaglądajcie na moją stronę i tam są różne aktualności, informacje, również o czytaniach tarota. Zachęcam, www.planduszy.pl. A teraz już przechodzimy do czytań dla każdego znaku na sierpień. Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na sierpień 2023. Zobaczymy, co tutaj dla Was Tarot przygotował i jaka jest główna energia na sierpień. No i zobaczymy, co jeszcze się później ujawni z kolejnej talii, którą dla Was przygotowałam, a mianowicie Złote Koło. Tarot Złotego Koła. Dawno nie czytałam tą talią, ona jest taka fajna na lato. Zobaczymy. No i zobaczymy na początek. To będzie ta karta. 10 mieczy. Coś się tu zakończy. Kulminacja jakaś. Nie wiem, czy się będziecie aż tak martwić. Pozwolicie, żeby wasz umysł sprawiał wam kłopoty.
To też jest praca, którą trzeba włożyć w to, żeby pozbyć się tutaj właśnie tej kulminacji. W ogóle to tutaj mamy słońce w bliźniętach, więc to może być tak, że zobaczycie nową możliwość, nową okazję, bo zakończyć będziecie chcieli coś, co Wam nie służy, co już właściwie nie nadaje się do niczego. Czyli jakiś okres czasu, czy jakąś znajomość, bo mamy tutaj dziesiątkę mieczy, a dziesiątka mieczy wieszczy zazwyczaj koniec trudności. Właściwie tu umysł i komunikacja to są rozdarte takie energie, energie bolące, powiedziałabym. Litera hebrajska J i ta dziesiątka w planie duszy to jest praca, bardzo mocno energia wysoko wibrująca związana z pracą. Dużo powietrza, czasami za dużo, zbyt dużo możliwości, które chcielibyśmy złapać i żadnej nie złapiemy, bo to jest frustracja później, tak? Więc być może trzeba dać umrzeć tej frustracji, żeby narodziło się coś w jedności, tak? Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeszcze zobaczymy tutaj tą właśnie talię złotego koła. Jak to ona nam doda światła do tego, co już jest. Bo rzeczywiście światło jest potrzebne w momencie, w którym mamy dziesiątkę mieczy. Na kartach często pojawia się taka poświata, tak jakby zorza czy poranek, jakby się dzień miał narodzić. Być może chodzi o to, żeby właśnie wstąpiła w was nowa nadzieja po trudnym okresie. Dobra, to teraz najpierw wasza energia. Koziorożce. Arcykapłan, no karta byka, przyjemności, nauki, instytucji, wszystkiego to, tego, co jest namacalne. Arcykapłan to jest przedstawiciel Boga na ziemi, tak? To też jest wyciągnięcie różnych wniosków i nauki. I myślę, że bardzo mocno różni się właśnie żywiołem też arcykapłan od tej dziesiątki mieczy. Być może jako koziorożcy pozwoliliście sobie odfrunąć z waszymi wizjami, z myślami i pojawia się u was właśnie być może poczucie właśnie takiej frustracji czy przybicia. Może się pokończyło coś i potrzebujecie tutaj zacząć od początku. I ten arcykapłan to też jest nauczyciel. I mam wrażenie, że wy macie się tutaj czegoś nauczyć z całej tej sytuacji, macie wyciągnąć jakieś wnioski. Ponieważ ten arcykapłan właśnie jako nauczyciel Wskazuje na wyższość tego, co się dzieje, czyli doświadczenie, na mądrość, na to, żeby zajrzeć też być może w przeszłość, żeby zobaczyć, dlaczego i jak do tego doszło, tak? I teraz zobaczmy, co dalej jeszcze tutaj się pokaże, żeby można było dodać jeszcze więcej światła. As monet, 7 buław i 6 kół, czyli inaczej monet. Ok. Czym się macie tu podzielić? Tutaj jest śmierć jako porada, czyli będzie transformacja kompletna. Tutaj mamy wieżę jako problem, albo jako informację o tym, że coś tutaj musi upaść. I królowa monet jako wynik, a w tle 4 miecze. Myślę, że jesteście na jakimś przełomie, że jest to czas przełomu i tutaj karty pokazują, żeby w atmosferze, żeby zachować spokój, żeby się wyciszyć, żeby dojść do siebie po jakiejś akcji czy trudnej sytuacji. Jeśli na przykład rozpadł się związek, tak? Bo często ta dziesiątka mówi o trudnościach, o sytuacjach, które dobiegły końca też. W jakiś sposób przechodzimy przez to. Nasz umysł też próbuje znaleźć rozwiązanie różnych rzeczy. Ale przychodzi taki moment, że trzeba dać spokój. I myślę, że tutaj bardzo mocno chodzi o to, żebyście odpuścili. Żebyście po prostu nie byli skoncentrowani na tym, żeby to umysłowo tutaj coś rozwiązać. Chodzi raczej o to, żebyście uspokoili swój umysł poprzez medytację, poprzez zajęcie tego umysłu czymś innym. Może czas pojechać na wakacje i odkryć siebie w innym wydaniu, tak? Może chodzi o to, żebyście byli w takim miejscu, które pozwoli Wam poczuć ziemię pod stopami. I tutaj z przeszłości idzie karta i taki potencjał pokazujący coś, co jest obok Was, czy jest wokół Was. A mianowicie tutaj macie tak jakby jedność w sobie, poczucie jedności, poczucie tego, że coś się stało, bo musiało się zdarzyć, musiało się stać, ale nic nie jest straconego, bo nadchodzi nowa możliwość.
I Wy jesteście w stanie tutaj to utrzymać, jakby zwyciężyć czy zdobyć. Siódemki wszystkie są na drzewie życia w Necach. I to jest miejsce, gdzie dążymy do zwycięstwa. I myślę, że Wy w tym dążeniu do zwycięstwa poprzez Waszą kreatywność, impulsy, Wasz ogień, który jest wewnątrz Was, pozwoli Wam wyjść tutaj z jakiegoś kryzysu, tak? No, osobiście znam akurat jednego takiego kandydata, który mógłby tutaj bardzo świetnie pasować. Właśnie skończył się właśnie trudny okres i mam wrażenie, że koziorożce mogą przeżywać tutaj takie mentalne frustracje po trudnym okresie. Ale nic nie jest straconego i macie się tutaj dobrze i będziecie się mieli dobrze i wyciągnąć trzeba lekcję. Tutaj pokazuje się karta szóstki. Szóstka monet. To jest lekcja, którą trzeba byłoby wyciągnąć. Czyli co? Trzeba by było tutaj dzielić się tym, co dobre i złe. Mam wrażenie, że chodzi tu zarówno o pracę, jak i o związki i w ogóle o wszystko. Chodzi o to, żeby dawać i brać, a nie tylko brać albo nie tylko dawać. I to ma być tutaj podstawą dla Was. Na przykład ten sierpniowy rozkład ma być też informacją jakby na przyszłość, że uczmy się, bądźmy w jedności, bądźmy sobą, bądźmy autentyczni. Starajmy się zwyciężyć nasze słabości, starajmy się zwyciężyć czy przerobić jakieś rzeczy, które nam się zadziały czy stały i czujmy się jako zwycięzca cały czas, pomimo tego, że są też inni, którzy chcieliby nam coś odebrać, czy których straciliśmy, albo jeśli chodzi o inne aspekty życia, czy będzie to praca, czy będzie to coś kompletnie innego. Chodzi o to, żebyście się czuli zwycięzcami, ludźmi, którzy potrafią sobie poradzić w każdej sytuacji. I ta karta siódemki buław o tym mówi. Czyli bądźcie tu i teraz, czujcie się dobrze i nie pozwólcie, żeby tutaj dręczyło was coś, co się zdarzyło może wcześniej, może właśnie, żeby nie szło za wami dalej, tak? Raczej zabierzcie tego asa monet, czyli tą jedność ze sobą i pójdźcie w kooperację, tak? W to, żeby się nauczyć czegoś, co wam pozwoli zmienić wasze zachowania, wasze czucie. Tutaj mamy kartę Skorpiona, czyli mamy poradę taką.
Trzeba totalnie przetransformować coś, co upadło, odeszło, nie żyje. I tutaj to generalnie jest bardzo podobna energia, tak? Że tutaj się coś transformuje, tu coś umiera i coś się rodzi. I te dwie karty mają podobny vibe, tak? Mamy, jak widzicie tutaj czaszkę, jakieś zwierzę, no, najprawdopodobniej jeleń. Po prostu odeszło, natomiast wyrasta tutaj z tego coś totalnie innego, nowe życie. I dla Was to jest też nowe życie. I jeśli są ludzie po przejściach, to macie szansę tutaj właśnie wyciągnąć pewne wnioski, czyli nie destabilizować swojej energii, czy w pracy, czy w związkach, nie dawać tyle, co jest, znaczy ponad siły, ponad miarę. Starać się być sobą i dzielić się obowiązkami, czy pracą, czy w związkach też innymi rzeczami. Dawać i brać. Zarówno dawać wsparcie, jak i przyjmować to wsparcie i dawać to wszystko, co najlepsze, ale też przyjmować to wszystko, co najlepsze. Więc zobaczmy, co tutaj jest informacją taką o blokadzie. No, że jeśli nie pozwolicie tej wieży upaść, czyli tutaj często wieża mówi o ego, tak? Czyli moje ego totalnie inaczej widzi sytuację niż moje czucie. Tutaj mamy ogień, tutaj mamy wodę. I świadomie możemy coś zrobić, jeśli chodzi o kartę Skorpiona. Natomiast wieża mówi o tym, że tutaj coś się dzieje, bo nie przerobiliśmy jakiejś lekcji, tak? Tutaj jest palec Boży, tutaj jest jakieś niespodziewane, niezależne od nas zdarzenie. Czyli jeśli czegoś nie przepracujecie sami, i taka jest porada, żeby to zrobić, żeby mogło narodzić się coś nowego, to w późniejszym terminie może się tak zdarzyć, że otrzymacie no, taki zastrzyk czegoś nowego, że ta korona z głowy spadnie tak czy inaczej, zostaną tylko fundamenty, na których na nowo trzeba będzie budować, ponieważ jeśli jakaś lekcja nie zostanie przerobiona, to tak się dzieje, tak? Jeśli czegoś nie zrozumiemy za pierwszym razem, to dostajemy na przykład takiego samego partnera, żeby przerobić tą lekcję drugim razem. Więc tutaj uwaga, bo tak może się też zdarzyć w pracy. Jeśli pozwalamy, żeby nas może ktoś tłamsił, to i nie staniemy w swojej obronie, to możemy z powrotem trafić do takiej pracy tak długo, aż nie staniemy w swojej obronie. Więc myślę, że tutaj trzeba się uspokoić i przyjąć do wiadomości różne rzeczy i zrobić jakieś porządki wewnętrzne.
Tak karty mówią. No i tutaj jako wynik mamy królową monet. Bardzo mocno wasza energia opiekowania się, ale tutaj mocno chodzi o to, żebyście wy zaopiekowali się sobą w tym momencie. Ja to tak czuję i takie jest moje rozumienie. Zadbajcie o siebie, zadbajcie o swoją energię, zadbajcie o swoje ciało też. Zrelaksujcie się. Od razu zrelaksuje się też wasz umysł. Macie wrócić do siebie, macie wrócić do momentu, początku, tam gdzie odczuwacie ten potencjał, tam skąd przychodzi ten potencjał. I chodzi o to, żebyście pozwolili sobie na to, żebyście też jakby zrozumieli, dlaczego niektóre rzeczy mi się przytrafiają, albo dlaczego trafiam tam do takich ludzi, którzy chcą na przykład ze mną walczyć, tak? Albo dlaczego dzieje się coś, co wprowadza we mnie frustrację i gwałtowną aktywność mojego umysłu. I w sierpniu może to być bardzo namacalne, może to być jakaś jedna tylko historia czy zdarzenie. Macie się sobą zaopiekować, macie się wyciszyć i dobrze by było zrobić tutaj ten porządek, wyciągnąć wnioski. Ok, ja tutaj tasuję karty, bo chciałabym wiedzieć na tą dziesiątkę, jak się zmieni ta energia. Jeśli pójdziecie w stronę serca, to może się okazać, że pojawi się ktoś albo coś z przeszłości. Poczujecie harmonię, macie się skupić na sercu i to pozwoli Wam przerobić jakąś trudną lekcję, czy odczuć, że wszystko wraca w pełni do Was wtedy, kiedy na to pozwolicie, kiedy czujecie, że jest tutaj równowaga, kiedy wyciągacie wnioski i to wszystko zaczyna nabierać sensu i racji bytu. Jeszcze zobaczę na tego skorpiona, na tą kartę skorpiona. Co tu dodatkowo jeszcze? Szóstka mieczy. No. Przesuniecie się w stronę spokoju, kiedy rozpoczniecie nawet proces transformacji, to wasz umysł automatycznie przekieruje się w stronę spokoju. Szóstka mieczy to karta brama, przez którą przejdziecie. Po burzliwym czasie przesuniecie się w stronę ciszy i spokoju i takiego zrozumienia, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Wyciągam odpowiednie wnioski, wchodzę w harmonię. Zobaczcie, 6, 6 i 6. I jesteśmy w sercu i jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy, czyli w równowadze. Ok, i jeszcze wieża. No, tutaj mamy księżyc i wychodzi na to, że jeśli Będziecie kreować tą zmianę, tą wewnętrzną, zainicjujecie wewnętrzną przemianę, zmianę, pozwolicie czemuś nowemu pojawić się, to wówczas poczujecie też taki instynkt wewnątrz siebie, który pozwoli Wam uniknąć być może właśnie takiego nagłego, trudnego momentu, przełomu, tak? Takie stopniowe przełamywanie jakiegoś wzorca jest lepsze niż taki gwałtowny szok. Tak ja to widzę i tak ja to czuję. A tutaj jeszcze się głupiec pokazał, więc może właśnie trzeba zacząć od początku, radośnie i bez obciążeń. I opiekujcie się sobą mocno, bo tak te karty też mówią. No i zobaczymy, co jeszcze karta wyroczni na zakończenie podsumuje, jak nam podsumuje to czytanie. Ok, jedna karta to będzie ta. Świat, który jest schowany, tak? I to jest właśnie ten świat, który jest schowany, ale on jest. I tutaj chodzi o to, żeby się do niego dokopać, czyli dotrzeć tam, gdzie ukryty jest problem, żeby nie iść po omacku. Żeby móc tutaj spotkać się z tą zmianą, to trzeba najpierw dotknąć tego świata ukrytego. Autorka też pisze o tym, żeby się nie bać, odnaleźć swoją taką drogę czy ścieżkę przez ciemność, bo to jest bardzo często właśnie połączone, tak jak już wcześniej wspomniałam, ze śmiercią czy z czymś, czego nie widać, tak? Ale to jest instynkt, tutaj jest coś, co jest schowane głęboko i to może być też nowe życie, które jest schowane głęboko. I chodzi o to, żeby przytulić ten cień i to wszystko, co w życiu jest trudne, czy czego nie akceptujemy, żeby jednak to zaakceptować, bo to jest część nas samych. My nie jesteśmy tylko dobrzy, ale nie jesteśmy też tylko źli. My jesteśmy i tacy, i tacy. I chodzi o to, żeby akceptować też swój cień, który wtedy pozwala nam dotrzeć do światła i do słońca, i do równowagi, i do wszystkiego, czego pragniemy. Także ten czas sierpniowy jawi się jako czas jakiejś przemiany, którą możecie zainicjować sami. No, jeśli tego nie będzie, to może to zainicjować świat, wszechświat, źródło, to co Was prowadzi. Wszystko zależy też od tego, gdzie jesteście w życiu, w jaki sposób działacie, tak? I indywidualnie od każdego sytuacji zależy. Przypatrzcie się temu, pomyślcie, gdzie macie taką ciemność albo co Was dręczy i wtedy może się okazać, że w tym miejscu trzeba zrobić jakiś porządek, tak? Poczytanie jest ogólne, a ja Wam z mojej strony życzę bardzo, bardzo udanego sierpnia. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.